W tym momencie postanowiłem zobaczyć na swojej własnej głowie, ponieważ to właśnie na głowie ci wszyscy tragarze noszą swoje bagaże, jak ciężki jest to towar. Więc zakłada się to tak. Yes, is okay?
Nie.
To jest jeszcze 25 kg, czyli mniej więcej połowa tego, co niesie typowy tragarz, ale jest naprawdę ciężko, nie wyobrażam sobie, jak można było się wspinać z czymś takim. Chodzenie nawet wymaga dużo wprawy. Tutaj są jakieś urządzenia elektryczne, elektroniczne. Połowa tego, co niesie zwykły tragarz. Daj mi po minucie dla mojej szyi. Jest to wystarczające. <laughs> Okej. No tak, naprawdę wymaga to dużo wprawy. Okej, thank you very much.
You're welcome.